Dzień dobry, witam wszystkich tutaj kronikarzy z tej strony Wiesław Paleta. Powitajta, powitać was tutaj po, po troszeczkę takim odpoczynku tutaj w kronikach. A to dlatego, że moja ta świnia, tfu, Alina, nie wiem kurwa co ona mi dała tam do tego mielonego, czy co tam jeszcze tam było dodatkowe te mielone, takie sraki dostałem, że po prostu szok, no. Nie byłem w stanie nic tutaj kroniki zrobić w pracy, nawet nie byłem. Moja mama e, Jadwiga Paleta pracowała tam, poprosiłem ją, żeby nagrywała ten, relacjonowała wam e, moje kroniki. Oj. Damy do maluszka, żeby nagrywać wam te kroniki. Wiecie chwileczkę, kronikarzy, bo coś mi tu piszcze. Oj, dobra. Już się wróciłem. Yy, a znaczy ja to skończyłem, cholera ta pamięć. A, na tym, że to właśnie moja tutaj mama, ta Jadwiga Paleta. Oj. Aż się zmęczyłem. Yy, przejęła trochę pracę w P G R-ze, ponieważ no, trzeba było robić tam dużo podziału dzisiaj luźnawa praca, ponieważ nie wiem, czy nie zapierdzę się znowu, więc dzisiaj zajmiemy się, drodzy kronikarze, przygotowaniem kombajnów do akcji kukurydza, jak i zarówno zestawów. Więc cóż, myślę, że odpalamy. Kurwa. Drugi pal. Oah. Teraz za drugim. Coraz lepiej, drodzy kronikarze, on pali. Chyba się udało to naprawić. Dobra. Pyk wsteczny. I ruszamy. Łoj, on to gwałtowny, ten mój maluszek teraz. No ale to nieważne. W każdym razie, no babka się, moja, moja maluszka się spisała. Mam nadzieję, że yy, no tutaj, drodzy kronikarze, wam się podobało, że moja e, mama, babka, inaczej dla was, dla was babka e, Jadwiga sobie dała radę pod moją tam nieobecność. Ponoć coś tam słyszałem, że nowe nabytki pościągali, wy to pewnie już wiecie, co to tam było, ja to nie wiem, bo też yy, nie miałem i kiedy to robić, to, to, to zobaczyć. Teraz będę miał okazję to zobaczyć, co się tam dzieje. A najpierw trzeba doje, dolecieć do P G R-u.
Bo nie ma co zwlekać, trzeba ogarnąć kombajny. Też do, dostałem od kierownika telefon, że mamy tutaj, będzie jeden kolejny sprzęt, dostanę od F M Z do, do kombajnu. Jednego najprawdopodobniej do tego nowego. Nie wiem, zobaczymy, co oni tam wykminią. Oczywiście standardowo koło Wartburga musimy zaparkować. Wysiadamy z maluszka. Zamykamy. I lecimy. No kierowcy, to znaczy T sto pięćdziesiąt dalej sobie stoją. Krowy z tego co wiem dostały trochę pasy. Znaczy paszy. Ale to e, będzie trzeba, drodzy kronikarze, tutaj zalecieć i nagrać kronikę właśnie z paszenia. O, tutaj właśnie widzę, o, te nowe przyczepy. No mówiła babka, że jechała y, te nowe przyczepy nowym ciągnikiem, który ponoć tu stoi. Oczywiście, że tak. No, babka miała rację, wielkie bydle. No dzisiaj będę musiał odpalić to bydle i przypiąć do jednego z zestawów. No to te największe autosany, czyli D osiemdziesiąt trzy. To w sumie już zrobimy. Że teraz idziemy. Oj. Yy, tu się pala. Chyba tak, tu luz, luz, tu gaz i... Ło! Ryki pali. Mój maluch fajnie było, żeby tak za pierwszym palił, a nie za drugim. Jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. No cóż, dobra. Tu, tak, luz i powolutku. Powolutku. Kronika spokojnie, drodzy ludziska. No koła to tu szerokie są, to, to ten nie będzie się grzebał już tak. Te inne. A powolutku. Aż do skutku. To będzie tam te paski, jeszcze zajrzę do bizonów. O. Oj. Trafiłem. Chciałem tutaj podziękować wam, kronikarze, bo to co naprawdę robicie pod tą, tymi kronikami to jest ojej, niebo a ziemia. To jest tak by się udało to coś wyciągnąć. Ale w sumie Opr. O, dobra, gasimy tego kolosa. No, bo jest bydle. Będzie miało co ciągnąć. Ale dobra, to nieważne. Tam jeden zestaw już stoi. Teraz sobie te tutaj. Ojej. Te tu. Tutaj trzeba tak wziąć teraz tu tego Ursusa. Jest w sumie ten zastąpimy innym Ursusem. Mianowicie tym. Aż ten Ursus najmniej robił. Ach, ten też trykki pali. Wtedy Ursus najmniej robił, jak widzicie, jego stan to jest w ogóle nawet nietknięty. Jeden tylko transporcik miał, więc będzie miał właśnie okazję się sprawdzić. Bez przedniego jest, mam nadzieję, że da radę. I same tutaj kombajny, mam nadzieję, że dadzą radę. Tutaj tak no luźnało nie już. Oj! Właśnie o tym się obawiałem, że może mnie przycisnąć w każdej chwili, dlatego dzisiaj tak na szybko jestem w P G R-ku, ale to nie już niestety siła wyszła. Dobrze, czy zestawy są, bo tam stoi jeszcze ten drugi. Teraz tak, tu jeszcze jest jeden zestaw. Hmm. A chuj, sobie przypniemy jeszcze jeden. O, zatrybił to. A tamten kolos tu bardziej ryczy. To przypniemy jeszcze jeden zestaw, żeby na wszelki wypadek, jak będzie za duże e, tło, ten wysyp, znaczy się tej kukurydzy będzie dobrze sypać, żebyśmy tam chłopaki dali radę obrócić, bo pewnie też będziemy się zmieniać. Już tych przyczep nie lubię. Też dlatego, że one mają tą tendencję, że są właśnie sztywne i trzeba tu trochę połopatować. A niech sobie stoi tutaj. No i dobra, teraz będzie trzeba przejść do bizonów. Wow. Naprawdę wam powiem, rolnikarze, że to jest, są naprawdę bydlęta. Ale no dobra, tutaj headery do kukurydzy oczekują. To będzie jeden malować.
Kurwa, cygany były. Co oni tu zrobili z tymi headerami? Cholera jasna. Trzeba będzie się tym zająć. Na pewno do kierownika trzeba to zgłosić. Co tu się odpierdoliło? Cholera. Ech, nie wiem. Wiem, że ten bizon idzie na postój. Będzie, będą cztery, o ile chyba. Piątka? Nie, cała piątka. Jest pięć przystawek. Dobra, to cała piątka jednak. Wejdziemy najpierw do pięćdziesiątki. Zobaczymy, jak ona się spisze. No. Oj. Zapiszczę. Oj, dobra, już nie piszcz. To miało to ciśnienie oleju. Dobra. Jedyneczka. Powolutku. O, ciężko to chodzi. No to te, do tej trzeba podjechać. Klik. Dobra, stoi. W górę. Pięknie. Dźwignął. Dobra, palnik mu. Dobra, niech tu stoi. O. No i dobra, piękny jeden bizon. On ten jest nówka, to nawet nie trzeba go będzie sprawdzać i przesmarowywać, bo to już jest Płock to nam wykonał. Więc tyle dobrego. Trzeba kolejny bizona wyciągnąć. Tym razem czerwony. Słuchajcie, muszę przez kółko tu przeskoczyć. Op! O, o, o! Dobra. No ten to jakoś nie piszczy. To jakoś tamten coś chyba oleju mu zabrakło. Dobra, teraz tak trzeba skręcić. Powolutku. A mu w gaz od razu.
A my się będziemy tutaj pierdolić. Oj. Oj, chyba tyłem trochę przywadziłem. Drodzy kronikarze. Oj, oj, oj. Udało się. Kolejnego. No tutaj wypiąć. Tu sieczkarni. Znaczy do, do headeru. Ryk. Oj, coś się chyba spsuło. Kurwa, podnieść nie chcę. O cholera, poczekajcie, drodzy kronikarze, my zaraz to naprawimy, za chwilę się widzimy. Witam was, kronikarze, coś się zepsuło, nie wiem, teraz poprawiłem. Coś tam pompa przytkała, przyjechali naprawić, zrobione, już kombajny gotowe. No ale zostały jeszcze trzy kukurydzy, bo trochę jest tego koszenia. Dobra, teraz ten. O, dzięki. To jest, czemu on też piszczy? Oj, no to i mój jakoś piszczy. Nie może mój, żeby olej, nie, w sumie trochę sta stoją, no jest jesień. Dobra, teraz tak, skręcić koła. Uwolnić teraz mojego bizona. Trzeba będzie potem tamtego wyciągnąć, bo przecież potem się nie wy-, oj, nie wyjedzie. Powolutku. A tym to już twoim to się już utrafiło. Dobra, teraz do przodu po header. Będzie trochę kuszenia, trzeba jeszcze będzie posprzedawać niektóre te zboża. Ryk. Jeździ. Jeździ. Dobra. Poprawić. Teraz tak. O. Dźwignię. Urna, trzeba będzie przemalować, bo to nie pasuje kolorystycznie ta, ta przystawka.
Dobra, prosimy swojego bizona. Niech sobie stoi. Teraz tak, trzeba, trzeba trzeba tego wyprowadzić. Niestety. No. Wszystkim oleju chyba brakło, tam ciśnienia brakuje. To dosyć dziwne. Już trochę stoją, no ale nie aż tak długo. E, tam, tam się nie, nie piernice, tam się nie, nie rozgrzewają. Bo wiecie co, czekajcie. Drodzy kronikarze, od razu tamtego odpalę, niech się ten grzeje. Klik. Dobra. Niech sobie chodzi, się rozgrzewa. Tego przypniemy już do przystawki. O. Dość od razu. Świetnie, świetnie. Żeby tak cały czas było, to by było dobrze. Będzie akcja kukurydza na, na pełnej. Drodzy kronikarze. Opuszcza, dobrze, to jest. Nie ma problemu. Świetnie. No kukurydza będzie na pewno na pełnej, bo tutaj o pierwsze pole, tam gdzieś dalej jest pierwszy, mamy jeszcze pole kukurydzy, to jeszcze się zejdzie. A jest trochę tego do cięcia, bo to już ostatnie, ostatnie są kawałki. Potem to już ostatnie sianokosy będziemy mieli i jeszcze, drodzy kronikarze, będziemy mieli jeszcze ten, jak się nazywało, bo zapomniałem. Yy, no. Yy, już orki, te, te pierdoły. Kukurydzy nie będzie na, na, na sieczkę, ze względu na to, że już to zrobiliśmy przy innym powolutku. O, no jakoś nie zagwizdał to. Przynajmniej też dobrze. Dobra, ja go tutaj przystawię.
Jedziemy tutaj po uwagi, tak ustawimy go. Będzie już na pierwszy rząd do przeglądu. Hop. Wsteczny. Jeszcze trochę. No i dobrze. Jak tutaj, no i elegancko. Świetnie, naprawdę świetnie. Cóż, drodzy kronikarze, ja wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że dzisiejsza kronika wam się spodobała. Jeszcze raz wam dziękuję za fajne tutaj y, y, wasze y, opinie na temat właśnie tutaj moich kronik. Mam nadzieję, że wam się jeszcze bardziej będzie chciało je oglądać. I do zobaczenia. Trzymajcie się. Pozdrawiam, Wiesław Paleta.